Dobrze, tu macie taki ładny widok. Dzisiaj jest ładna pogoda. Tutaj stoi pasacik mój. Dobra, to cześć. Eee, ojejku. Może teraz lepiej. Mm, dzisiaj będzie o uziemieniu. Ale najpierw wam pokażę, bo dzisiaj jest y, dobre światło, takie naturalne. Znaczy dobre, no. Tu jest i tak troszeczkę ciemniej. E, tak się prezentuje całość. E, jak wykonam wszystkie zaplanowane rzeczy, to tu jeszcze zamontuję taką lampkę. Gdzieś ona tam leży. A za chwilę wam pokażę, e, bo już mam częściowo uziemienie zrobione. Będę jeszcze tam dobijał. Dobrze, tu mam taką butelkę w celu zabezpieczenia przed deszczem i tam już mam wbite sześć metrów. Tam mierzyliśmy to, to pomiary wyszły takie średnie i jeszcze chcę dobić i zobaczymy, jakie będą pomiary. Jak będzie za mało, to, no to po prostu się dokupi i się do, tam do, dobije więcej. Ale myślę, że, że będzie dobrze. Tam na razie jest dobite sześć metrów. To muszę dobić i jeszcze mam jedną, czyli w sumie będzie dziewięć metrów, bo to są y, półtorej metra. No, a tu jest wyprowadzenie. Wyprowadzenie jest mm, mm, przygotowane, no, jest tam zaizolowane, zabezpieczone. Tu ja to wszystko ładnie wszystko zrobię, żeby to się nie ruszało. I mam taką puszkę specjalną, którą może mi się uda to zamontować. Tu wam jeszcze pokażę. Tak, właśnie to jest zwykła puszka, którą wykorzystam. To jest w zestawie, który kupiłem wcześniej, było złącze takie do uziemienia, tylko ja te śruby już dałem odwrotnie, tak żeby, żeby pręt, żeby, żeby mi się to łatwiej skręcało, czyli po prostu jak dam pręt, to, to tylko to dokręcę i powinno być dobrze, albo nie, nie wiem. <laughs> Jeszcze mam przygotowaną końcówkę, którą muszę zarobić. To jest ciekawa historia. Słuchajcie, no ja po prostu nie wiem. Mm. Oczywiście kupiłem najtańszy uziom, jak jest na Allegro. Mm, to jakoś tam się wybija, no nieważne. Ale to, to jest taki pobijak. Po prostu on, plastelina jest twardsza, naprawdę, powiem wam szczerze, yy, w ogóle ktoś, kto to wykonuje, albo ktoś, kto to, nie wiem, zaprojektował, wymyślił, no powinien iść do więzienia na dwieście tysięcy lat po prostu, no bo mm, Jeżeli będziecie tego używać, to się tak namęczycie, bo to po prostu wygina się, klinuje się, nie da się tego wyciągnąć. A ja próbowałem młotkiem wbijać, nie? To prawdopodobnie mógłbym młotkiem to robić i wbiłbym jakoś tam te, bo ja tu nie mam prądu i muszę pożyczać. To powiem wam szczerze, że też nie można, bo, <laughs> bo to już się po prostu deformuje. Dobra, siedem złotych, ale naprawdę wolałbym dać trzy i trzy, cztery dychy z, i żeby to było dobre, z twardego czegoś, niż, niż te siedem złotych i się męczyć. Ale po prostu już, już nie chcę nic kupować, bo, bo tam myślę, że to dobiję to i po prostu to wyrzucę. Dobrze, będziemy teraz dobijali takim czymś. Taki sprzęt. No, wbijam jeszcze jeden.
No to tak, yy, szpilkę mam wbitą. Tu mam zrobione takie przyłącze. Pomiary wyszły w miarę, no nie wyszły idealnie, ale mm, najwyżej albo będę dobijał jeszcze jedną, albo nie wiem. Bo wyszło tak na, na powiedzmy na granicy. Tu mam taką małą skrzynkę, trochę małą, może nie wiem, czy mi się uda to zmieścić, ale koncepcja jest taka, tu będzie wchodził pręt, a tu będzie wchodziło, wchodziło ten do G S W, uziemienie. Tu ładnie zarobiłem <laughs> praską a la młotek, bo nie mam praski, nie będę pożyczał, jeździł gdzieś dla jednego, dla jednej złączki i przykręcę to i wszystko posprawdzam. No i zastanowię się, co dalej, bo mógłbym tutaj wbić jeszcze jeden <coughs> i by było dobrze, ale po prostu kurczę, tak ciężko szło, że nie wiem, czy tam coś jest, jakaś ziemia, czy kamień, czy coś, nie wiem, ale po prostu to, to ten ostatni to szedł bardzo ciężko i to tym młotem z Lidla, który tam ma chyba siedemnaście dżuli. Namęczyłem się trochę tutaj, zrobiłem swój taki sposób. On jest dobry, tylko po prostu ta puszka jest za mała i to się ciężko układa. Po prostu musiałbym kupić większą i pewnie to kiedyś to wymienię, ale na razie to już upchnę, bo już troszeczkę nie chce mi się z tym uziomem walczyć. Jest sukces. Mm, tu jeszcze, no może jakoś taśmą albo czymś to tutaj zaizoluję, żeby woda się... Ale to znaczy to woda tu nie przeleci, bo to jest, to jest tak szczelne zrobione, hermetycznie nawet. Tylko tu może wpadać. No to nawet by się nic nie działo, jakby nawet ta woda była. Dobra, coś mu się nam, że to zasilikonuję, zapiankuję, coś tam, nie wiem, coś wykombinuję, ale jestem zadowolony, bo udało mi się tą puszkę zamknąć. Myślałem, że, że nie dam rady. Na styk ten. Okej. Tak to wygląda. Dzisiaj ma być o uziemieniu, to tak. To jest uziom, który jest do pena. Leci tutaj takim korytkiem, takim mi zostały ten, na szynę wyrównawczą G S W. Główna szyna wy, wy, wyrównanie potencjałów albo główna szyna uziemiająca.
To jest ważne, to jest nasz uziom, który jest połączony e, ze szpilką. To to jest e, może nie uziemienie, tylko no, ekran. <laughs> Gdyby podłączona jest obudowa do uziemienia też w celu bezpieczeństwa do tej szyny. Oczywiście tu jest to dobrze przykręcone, zaprasowane. Tego nie widać, ale jest zrobione to dobrze fachowo. Być może przekrój, ale chyba przekrój się mieści w, w parametrach. To, ten kabel jest schowany pod tą płytą. No i tutaj, tutaj wychodzi. Ja tutaj jeszcze to zabezpieczę lepiej. No i, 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 i tutaj to wchodzi do, do uziemienia. Jakby coś, to jeszcze można to rozbudować dalej. Jeszcze chciałem się pochwalić, że w międzyczasie, zanim robiłem uziemienie, to tu mam taką, <laughs> powiedzmy, pseudoinstalację oświetleniową, ale to będzie tak, że e, to będzie taka lampka taktyczna, która e, no jak nic nie będę robił, to, to sobie tutaj będę mógł zaświecić, nie? A tam będzie już jakieś dalsze oświetlenie. No nawet tu już to mam e, ładnie podpięte pod B dziesięć. Do tego, do tego samego będzie leciała dalsza instalacja, bo tutaj będą jakieś tam dwie ledy, to nie ma sensu tego osobno zabezpieczać. No, no i to tak to wygląda. Aha, i tu jeszcze tak lewym okiem wam pokażę. Zaczynam kopać rów. No i mam nadzieję, że to już na tą chwilę, bo jest jesień, to, to będzie koniec tych prac elektrycznych.